W dzisiejszym odcinku będę oszukiwać moje młodsze rodzeństwo w zgadnij kto to! I wymyśliliśmy z Klocem genialny sposób, jak można ich dzisiaj oszukać. Klocu przez cały czas będzie na spektatorze. Klocu, halo, słyszysz mnie? O, elo, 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 widzę, wy słyszycie Kloca troszeczkę ciszej z tego względu, że ja będę z rodzeństwem gadać na Discordzie, a ja będę z Klocem jeszcze połączony na TeamSpeaku.
Halo, słyszę cię, halo.
I on na TeamSpeaku będzie mi mówić na spektatorze w Minecrafcie, jaki numerek ma moje młodsze rodzeństwo wybrane. Powiem wam tak, to jest najlepiej przemyślane, więc mam nadzieję, że się uda. Subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. W dzisiejszym odcinku ostateczny pojedynek na zgadnij kto to z moim młodszym rodzeństwem. Siema!
Ale widzowie, ale widzowie!
Siema.
Elo, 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 elo.
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku oszukiwania młodszego rodzeństwa.
Tak,
Nie mogę się doczekać nowego pomysłu Dawida
Dzisiaj cię przechytrzymy!
ja jestem ciekaw, ja jestem ciekaw, w jaki niby sposób ja miałem was oszukiwać, nie?
na oszukiwanie nas.
Jestem bardzo ciekaw, jakby to miało być zrobione, nie?
Na przykład tak?
Dobra, o 5 słów, że się zczaimy, że nas oszukujesz.
No ale na Spectata nie będę się zamieniał, będziecie mnie cały czas widzieć. No kurde, dobra, no nie będę wam gadać, ale wy się też nie czytujcie, bo jest na czacie wszystko pokazane. Dobra, dawaj,
No dobra, no.
No dobra, ja coś jeszcze widzę, jeszcze pewną informację widzę na tabie, ale zostawię to dla siebie.
dawaj Szymek. Dobra, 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 leć Wera tam do siebie z Szymkiem i lecimy normalnie. Dobra, lecimy z tematem. Wybierajcie główkę, ja nie patrzę, ja też sobie wybieram moją główeczkę, która mnie będzie, że tak powiem, reprezentować. No co ty...
O, taka informacja po lewo mi się wyświetliła.
<coughs> Jaka informacja, Klocu jest na awku normalnie.
Dziwię się do ciebie. Dobra, dobra.
On sprawdza, czy nagrywamy, bo teraz mi będzie mapkę przygotowywał po drugiej stronie.
Mhm. No, dobra.
Dobra, widzowie, ja już wybrałem swoją głowę, pyk, dobra, no i teraz pytanie, jaką głowę wybrało moje młodsze rodzeństwo? Trzeba będzie zgadnąć. Dobra, wy możecie pierwszy strzelać, wy możecie pierwszy.
Dobra, ja pierwszy. Czy jest to dziewczyna?
Nie. Nie, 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 nie.
Okej, to Wera usuwam dziewczynę.
Dobra.
Dobra, to usuwajcie, usuwajcie.
Ale ja tu bazy popilnuję.
Ale Wera, idź stąd! Idź stąd, bo będziesz patrzeć.
<laughs>
Idź stąd.
No dobra, to teraz moje pytanie.
Znaczy moje teraz.
No nie.
No moje.
A, dobra, no dobra, dobra.
Steve'a mają.
Dobra, czy macie postać, która kiedykolwiek była...
Co, w Minecrafcie? Tak.
No dawaj jakieś pytanko, no.
Czekaj, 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 czekaj. Czy to jest chłopak?
Nie.
Nie.
Okej, dobra, dobra, dobra. Czyli to nie jest chłopak, czyli wszystkie dziewczyny, czyli... Czekaj, czyli to nie jest chłopak, czyli to jest dziewczyna czy chłopak, bo się pogubiłem.
To dziewczyna.
Ej, dobra,
No chłopak.
Chłopak.
zmienili na Milki zmienili.
<laughs> Dobra, czyli to jest chłopak czy dziewczyna, bo nie wiem.
Chłopak.
Dziewczyna.
Ale nie wiem.
<laughs> Chłopak czy dziewczyna?
Dziewczyna.
Chłopak.
Ale mówcie szczerze.
No dobra, dziewczyna, no.
Chłopak.
Dobra, no to dziewczyna czy chłopak, bo nie wiem co niszczyć.
Chłopak.
No mówcie. Ale
No
No chłopak.
nie, ale no nie można zmieniać, ja widzę, że wy zmieniacie kurde tam 3 razy.
chłopak! Nic nie zmieniłem.
Chłopak.
Dobra, zaraz zostaniecie pana, nie? Zaraz zostaniecie pana.
Ej, zmienili na Steve'a
<clears throat>
Chłopak.
znowu, zmienili na Steve'a.
Ale no nie, no dobra, czyli chłopak, tak?
No.
Dobra, no niech wam będzie, okej, dobra. No to dobra, to niszczę wszystkie dziewczyny. Czekaj, no niszczę wszystkie dziewczyny.
A czy twoja postać...
No dobra, no mów, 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 no dobra, no mów.
A twoja postać była kiedykolwiek na Palionowie, w Wojanowicach albo tego typu rzeczach?
Jeden.
Czy mam ją na głowie? Czy mam ją na głowie?
<laughs> Nie, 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 nie. Moja postać nigdy nie była na Palionowej na Wojanowicach.
Nie była.
Czy twoja postać to klocu?
Ej, dobra, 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 chwila, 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 <laughs> chwila. Ale ja mam pytanie, kazaliście mi zniszczyć wszystkie dziewczyny, tak?
No.
Tak.
No, okej. A czy macie tam dziewczynę, czy nie?
Nie, mamy chłopaka.
Jeżeli ja tam teraz polecę i tam będzie dziewczyna, to dostajecie bana.
Tak. Dobra.
Dobra.
Bo mnie zaraz szlag trafi, nie? Dobra, no dobra, okej. Czy wasza postać kiedykolwiek była na Wojanowicach?
Nie.
No chyba nie.
No ale jak chyba nie, no to co to?
Nie, nie była.
No nie wiem, no nie była, no chyba nie była, raczej nie.
Okej, no dobra, czyli wszystkie postacie z Wojanowic mogę niszczyć. Dobra, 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 dobra. Okej, dobra, to jest zniszczone. No, słucham waszego pytania.
Dobra, no to teraz czy twoja postać...
Ale nie oszukują, nie ma takiego przecież.
<laughs>
Wito.
Oni sobie go dodali.
Twoja postać...
Nie ma Steve'a.
Czy u twojej postaci... Nie, dobra, bo to będzie głupie pytanie.
Ej, ej, ja coś chciałem tylko powiedzieć. Ty wiecie, że wy mieliście ten, bo, znaczy, bo tak, ja powiem tak. No dobra, no mów, mów, Vera, no mów to swoje pytanie, no.
No to dobra, no to czy twoja postać jest pomarańczowa?
Nie. A ja mam pytanie, czy wasza postać to jest Steve?
Dobra.
Nie.
Nie.
Tak?
Nie.
No i co żeś zmieniła? Co żeś zmieniła?
Nic, nic nie zmieniłam, jak ja nawet...
Widziałem! Widziałem!
Ale ja nawet...
Masz Steve'a w łapie! Masz Steve'a w łapie! Wzięliście postać, której w ogóle nie ma! Której w ogóle nie ma w rozkładzie!
Ej, dobra, ty wziąłeś jakiegoś czubakę, człowieku, i tu mówisz, że tej postaci nie ma.
Jak to nie ma w rozkładzie?
Jest jakiś czubaka tu.
No nie ma tutaj Steve'a! Zobacz se!
Jest!
Gdzie? Gdzie masz Steve'a tu? No pokaż mi. No źle skopiowaliście, mówiłem, że z kontrolem.
A no to skąd wiesz, że mamy Steve'a? Skąd wiesz?
No bo się domyśliłem, bo wykluczyłem i facetów i tych.
Pomyśliłeś się, co jak chłopie widzisz, ile ty masz tutaj postaci?
Tak. Oczywiście, że tak, ale to nie chodzi o postacie. Wy skopiowaliście Steve'a, ja wiedziałem, jak latacie z ręką w Steve'ie.
Dobra, eju, już przestań.
Idziemy na drugą rundę, koniec tego. I teraz skopiujcie dobrze, bo skopiowaliście źle. Skopiowaliście postać, której w ogóle nie ma, już nie mówiąc o tym, że 5 razy zamieniliście.
Dobra, weź, no, zamieniliśmy.
No bo to widać, Vera, ja se przybliżam na Optifine, ja widzę przecież, co wy tam robicie, no. Co za bot.
No to czemu teraz patrzysz, kogo stawiam?
Dobra, no nie patrzę.
Dobra, wzięli 17, wzięli 17.
No i po co patrzysz, no Vera?
No i zmienili jednak.
Nie widziałam, przysięgam.
Bez sensu jest takie granie, leć na swoją połówkę, koniec.
Ale nic, nic, dobra, dobra, teraz gramy już normalnie, no.
Koniec. No i gramy normalnie, no i żeś widziała, co wziąłem, no i to jest bez sensu.
Nie, nie, nic nie widziałam. Pierwsze pytanie, chłopak czy dziewczyna?
Nie, ja zadaję pierwsze, bo zdenerwowałeś. Czy wasza postać, ale nie zmieniamy, okej?
Ej, nie, zmienili, na zombiaka zmienili, nie ma takiej postaci.
No.
Gdzie jest taka postać?
No.
Okej, dobra. <laughs> Nie no, dobra. Dobra, więc zaraz mi szlag trafi.
No szybko!
Czy wasza postać jest w ogóle znowu na planszy, czy znowu nie?
Tak.
Jest.
Tak? W którym miejscu?
Jest zielone.
Nie ma. To jest zombiak.
<laughs>
No, skąd ty wziąłeś tą postać?
Dobra, bo zaraz szlak trafi. Ja widzę w waszej łapie, że wybierzecie kurde głowy, których nie ma. Jak ja mam zgadnąć coś, czego nie ma?
Ale co widzisz w mojej głowie?
Ale co w mojej łapie, jak ja tego nawet w eku nie mam?
Co, no to jakim cudem macie kurde głowę zombiaka? Powiedz mi to.
O, no i dobra.
Jakim cudem masz głowę zombiaka, jak jej tutaj nie ma?
Nie, no i
Nie ma tu głowy zombiaka, no to skąd żeście ją wzięli, no? Nie...
Chodź Dawid na podium na chwilę, ja ci coś o, wiedziałem, że to masz.
<clears throat>
Chodź na podium, ja ci coś pokażę, dobra?
No co, no co, no co? Co mi pokażesz, no co mi pokażesz, no? Co mi generalnego szumu pokażesz? No dawaj, no dawaj. Bo już się nie mogę doczekać.
Tak, co to tutaj leci?
A nie wiem.
Oj, kto tam spadł? Kto tam spadł?
<laughs> No mapkę buduję, mówiłem. Dobra, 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 okej, dobra. No już kurde, bo oszukujecie, kurde, no wzięliście zombiaka, którego nawet nie ma. To jak ja to miałem zgadnąć?
Ale to skąd go wziął? Dobra, ja biorę kogoś uczciwego.
Nie, teraz bierzcie uczciwie, teraz brać uczciwie.
Dobra, ja biorę, no.
Ale nie, serio, teraz tryhard, kurde, bo mnie denerwujecie, bo jak ja mam zgadnąć, jak ma ten odcinek dobrze wyglądać, jak wybierzecie postać, której w ogóle nie ma na planszy? Jak ja to mam zgadnąć?
No ja już postawiłam.
No nie postawiłaś, no.
Postawiłam.
Dobra, no i co postawiłaś?
No co ci to?
Głowa, która jest na planszy.
<clears throat> Ta, jest na planszy, na pewno?
Tak,
A mam
Tak, jest.
tak.
tam, a jak tam podlecę, to nie dostajecie prezentów na święta, jak ja nie ma.
Potem, no patrz, idziemy do ciebie, nie, tu i patrz, cały czas nas obserwujesz, nawet nie zbliżamy się do tego.
Nie mają nic. Nie mają nic, nie mają nic.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Tu będę, patrz. Tego nie widać. Nie mam nic w eku.
Dobra, okej, dobra, dobra. Ja się odwracam. Patrz, no nie patrzę. No nie wiem, jaki macie numerek, weźcie go, bo chcę już zagrać normalnie rundę.
No.
Ale już mamy.
No jak macie, no jak macie?
Mamy.
No mamy już.
Na pewno?
Tak.
Tak.
A jak ja tam polecę i tam nie będzie, to dostajecie w łeb.
No to proszę, no dobra.
No to postaw.
Mamy, postawiliśmy już.
No ale jest postawiona.
Dobra, okej, no to gramy. No i patrz, ja polecę, ja polecę i nie ma nic.
Ale jest postawiona.
<laughs> No gdzie jest
Ale jest w środku.
Jest w środku.
postawiona głowa? <laughs>
No i co patrzysz?
Idź mi stąd.
W jakim środku? Wy jesteście nienormalni.
Idź. Idź.
Dobra, gramy nową rundę, na nową mapę. Nie ma stawiania w środku, ma być tutaj. Ma być tutaj postawione, no co?
Dokąd?
Bo zaraz wam deopa dam. Dobra, koniec tego. Dostajecie deopa zaraz, nie? No nie stawiaj, dobra, dobra, okej, dobra. Czyli stawiacie, dobra, okej, stawiacie sobie w środku, dobra. Ja wybieram swoją postać w tym momencie. Wybieram swoją postać. O, wybieram to, widzowie, dobra. Mam wybrane, no. Wybraliście swoją.
Tak.
Tak.
No nie patrz, odwróć się. Odwróć się, bo będziesz widział, co mam. Odwróć się.
No a ty się patrzyłeś, no.
No, dobra.
No odwróć się!
No postaw! Nie widzę stąd, nie widzę stąd.
Odwróć się! No wiedziałeś, to jest bez sensu, jak wy tego szukujecie, no.
No nie widziałem.
Nie dajcie zagrać ani jednej rundy.
Nie widziałem!
Dobra, okej, no to co macie postawione?
Dobra, nic nie wzięli, nic nie wzięli znowu.
Mamy postawioną postać.
Pusto.
Tylko zabudowaną tak, żeby nikt nie widział.
Tylko tutaj, Szymon, tutaj ona jest, tutaj gdzie ja jestem.
No.
Czyli wasza postać jest zabudowana w środku, tak?
Tak.
Tak, tak, żebyś się mógł widzieć.
Mhm, okej, rewelacyjnie, no dobra, no to już tutaj zaraz będę zgadywał, okej. Dobra, niech wam będzie. Dajmy, że czy... No, wy zgadujcie pierwsi.
Chłopak czy dziewczyna?
Chłopak.
Chłopak.
Chłopak zdecydowanie.
Milky Go.
Chłopak zdecydowanie, no. Dobra, okej, dobra, no teraz ja.
Nubek, nubek.
Chłopak czy dziewczyna u was?
Nubek.
Co nubek?
U nas...
To jest nubek.
To nie jest nubek.
Nie no.
Dobra, to jest 17, 17.
Pytanie zadaj, czy twoja postać to?
To jest twoja postać to nubek.
Nie, nie, nie. Dobra, mogę ja oddać szybki strzał?
No.
Tak.
Czy wasza postać to ten ziomek?
Nie.
<laughs> No jak nie? Pokaż. No co?
Tutaj mamy postać. Hejter.
No co żeście kurde zmienili?
A i co? I co? I że umarę, nie?
No ale wy dajecie kurde 5
Maro.
Nie umiesz totalnie podglądać, chłopie.
postaci.
Nie, mamy dwie postacie.
Ale liczy się tylko ta, która jest tu, Dawid, potwierdzam, nie?
No ale ty żeś to zamienił.
Liczy się tak. No ale.
Ale zamieniłeś tą postać, to jest bez sensu.
Nie.
To jest bez sensu. Nie, dobra, ale nie. Stop, stop. Teraz macie wybrać jedną postać. Wera, wstawaj tam.
Nie, dobra, ja gram z Dawidem na Szymona.
No to se graj, no dawaj, no i co? No i git, no i proszę bardzo, no jaki jest problem?
Dobra.
No Jezus święty, no przecież gram normalnie, dobra, ja wybieram postać. Szymon, wybierz postać. Ale postaw ją w końcu normalnie, zagrajmy chociaż jedną rundę, bo to jest beznadziejny odcinek.
Tak.
Wy w ogóle nie ogarniacie tematu. Postaw normalnie jedną głowę, normalnie nie oszukuj.
Dobra, no.
Ja wybieram postać.
Ja wybrałem już postać. Ja już wybrałem postać.
Ale nie?
No nie bierz tego, nie bierz tego, tylko ten.
Dobra.
No zostaw to, zostaw to.
On znowu dał, on dał głowę smoka, jego w ogóle nawet tutaj nie ma.
Dobra, czy wasza głowa to nubek?
Głowę tego smoka, tego z Minecrafta.
Nie.
<laughs> Dobra, Szymon, jesteś w chwili obecnej, Szymon, no jej nie ma na planszy, Boże, nie dawaj takich rzeczy.
Dobra, dobra, Dawid, tom.
Szymon, jesteś w tym momencie największym przegrywem, bo widać, że te uszy od smoka wystają poza ten żółty kolor. Znowu oszukałeś. Powiedz mi, po co oszukujesz? Powiedz mi.
Dobra, już.
O, teraz do bzyka, teraz do bzyka.
Zmieniłem. No a gdzie smok?
No smok, no był smok. Mówię ci, że masz grać normalnie, a ty znowu grasz jak pajac.
Ale ty masz jakieś czanki zepsute. Dobra, jeszcze raz biorę.
<clears throat> Bierz normalnie i bierz to postaw normalnie, tak jak masz brać. Tak jakbyś miał to wziąć. No Wera, a ty stawaj tu. Miałeś grać ze mną, no to graj.
No tak
Dobra.
Dobra, on zmienia za sekundę z bzyka na szesnastkę.
idę, ten. Tego jakiegoś dziwnego skina położyć, nie?
Dobra,
Jest bzyku, jest bzyku.
postaw jedno, synek, i odsuń się od żółtego. Odsuwamy się od żółtego, nie można znać przy żółtym. Postawisz jedno i tego nie ruszasz.
No dobra.
I wstawaj stamtąd. No postaw i chodź tu. No i chodź bliżej, no. I nie możesz się tam cofnąć od teraz.
Jest bzyku, jest bzyku.
Okej. No i Wera, se możesz tam iść do niego, jak chcesz. Ale nie możesz mi podpowiadać. Dobra, ja strzelam. Czy ta postać, którą masz, była kiedykolwiek na Palionowie?
Nie wiem, chyba nie.
<laughs> No jak nie wiesz, no co to znaczy chyba nie?
Bo nie oglądam Palionowa, no nie wiem.
No to się domyśl, no. Była czy nie była? No była, okej.
Była. Dobra, ja teraz, ja teraz, ja teraz.
No dawaj, no.
Dawaj.
Czy twoja postać
No.
Cały czas bzyku.
to Kati?
Nie, to nie jest Kati. Ej, a twoja postać to Bzyku?
Nie, moja postać to Kati.
No jak Kati, jak jest Bzyku, kurde, no po co oszukujesz?
To jest Kati, Dawid miał Kati! Daj, Szymon, wygrałeś, wygrałeś!
Ja nie wiem, kiedy, no nie wiem, Kati to...
No wygrałem, łatwo!
Wygrałeś!
<laughs> Łatwo!
Ale to nie jest Kati, wy jesteście niepoważni.
Łatwo.
Nie, dobra, dawać.
Jak piszę?
Kati's head!
Nie, dobra, dawać
Kati's
Kati's head.
tu.
head!
Dawać tu, to nie jest Kati.
Łatwo.
To nie jest Kati.
Kati's head! Kati's head!
<laughs>
Kati's head!
Jakie Kati's head, kurde, ty?
Kati's head!
To nie jest Kati's head, ty.
No, Kati's head, no nie widzisz?
No dobra, ale to nie jest głowa Kati.
No.
Dobra.
No bo to jest głowa Kati pod
Koniec, koniec, koniec. Wybierajcie swoją postać, ja nie patrzę. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, no wybierajcie.
Daj, dobra.
No jestem plecami, no jak?
Dobra, wybraliśmy już, no.
Dobra, jeszcze nic nie wzięli, jeszcze nic nie wzięli, kombinują.
Ale jak znowu oszukasz, to dajesz mi 5 stóp.
No dobra, okej.
Dobudowują się.
No, <laughs> no nie oszukuję, no jestem plecami, no jak mam oszukiwać?
No dobra, no.
Ma hejtera, hejtera ma.
Dobra, okej, dobra, czy wasza postać była kiedyś na Palionowie?
17.
Nie.
Nie, nie wydaje mi się, że nigdy jej nie widziałam.
O, zmienił na smoka, na 17.
Dobra, czy wasza postać była...
Może się mylę.
Twoja postać to Wojan!
<laughs> Nie. Ej, a czy twoja postać to jest jakiś, nie wiem, taki stwór?
O, dał głowę Creepera.
To stwór, no możliwe.
Teraz do Wojana.
To fajnie nazywasz tego stwora, nie?
<laughs> Ale jak nazywam? No pytam się normalnie, no.
No nie jest stworem, no.
Ej,
No nie, no nie jest to
Jeśli
dobra, oni
stwór.
go tak uważasz, to może być, no ale nie uważam, że jest stworem.
zmienili 3 razy, nie? No teraz jest Wojan. Teraz jest
<laughs> Dobra. Co?
numerek 2.
Okej, dobra, czy wasza postać to Wojan?
Nie.
Nie.
Kati dał teraz. Jaki?
Ej, to nawet nie jest chłopak.
Kati?
Nie.
Nie.
<laughs> No zmieniacie cały czas, no! No co?
Nic nie zmieniamy.
Zmieniacie, kurde, macie w ekwipunku, kurde, z 8 głów. Nie, dobra, nie, serio, teraz tryhard, ostatnia plansza, bo mnie, kurde... <coughs> Aż musiałem sobie kaszleć, widzowie. Teraz koniec, serio. Wybierzcie tylko jedną głowę, ja też wybiorę jedną, dobra, bo teraz nie oszukuję, serio. Znaczy i tak nie oszukiwałem, albo nie miałem jak. Stań, Szymon.
Nie, no Dawid, błagam cię.
Stań, Szymon, stań, Szymon tam, idź tam, Szymon, gdzie ty jesteś?
Idę, no jeju.
Idź tam, idź tam, stań, idź tam.
Tu jestem.
No, wybieracie jedną głowę, jedną głowę.
No my już wybraliśmy.
Wybraliście już, tak?
No.
No i dobra, okej, wybraliście, to jeszcze ja muszę wybrać.
Wybrali Creepera, znowu dali.
Dobra, okej.
Swojego.
Czy wasza postać jest w Minecrafcie?
No.
No, no, jak każda.
<laughs> No ale nie, mi chodzi o takie bycie w Minecrafcie, wiesz, że ten, no co ty robisz? <laughs> Widać tą głowę, że masz założoną. Ja nie mogę, no co ty robisz, typie? Wyłaź stąd, wyłaź.
Twoja głowa.
No nie ma mojej głowy, ty żeś tu na niewidce przeleciała ci głowę, debilu, widać. Ja nie wiem, Szymon, ty jesteś tak głupi. <laughs>
Ale że mam głowę paliona widać.
No, żeś sobie tą potkę na niewidkę wypił.
Też jeden.
Dobra, <laughs> chciałem szukać. Dobra, czyli co, czyli jest w Minecrafcie ta wasza postać, czy nie?
No właśnie chyba tak.
No.
No jest czy nie? No bo nie wiem.
No chyba tak.
I Creepera dalej mają. Cały czas Creepera.
Okej, dobra, czy wasza postać wybucha?
Nie.
No nie.
Ej, a mogę ja pytanie teraz?
No dawaj.
Czy twoja postać...
Teraz
Okej, okej.
Dobra, strzelam, ale teraz już... Nie wiem, hejter?
No masz rację, to hejter, no moją postać jest.
Tak?
A wasza postać to Kati?
Nie.
<laughs> No jak nie, jak to Kati, kurde, no co nie?
No nie, no nie, no nie i co?
No co nie, widziałem tą zmianę!
I co? I co?
Widziałem tą zmianę, wy oszuści! Dobra, widzowie!
Ale jak wcześniej tam nawet nie ma.
Ja powiem tak, ten odcinek był totalnie bez sensu. Oni mnie cały czas oszukiwali i grali nieuczciwie, grali na niewidce. Widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków, subskrybujcie kanał.